A, jak mnie sz- kurwa szybko zgnoił. A waliłem pierwszy, ale nie trafiłem w nim chyba. No. Oszukali.
U A V recon standing by. Our U A V is online.
O.
Enemy U A V is airborne.
Spokojnie. Czekaj. Jest, dobrze. Aj.
It is all up to you now, comrade. Finish the mission. Airstrike standing by.
Tylko sześciu.
Sześciu wyjebał.
Get ready for the next round.
<laughs> Jebany. Całą drużynę, no mutem.
Bez stopping power jeszcze. Szykujcie się na nalot.